Pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Witam Was bardzo serdecznie na rekolekcjach z Misiem. Bazyli czeka już też, żeby usłyszeć, co dzisiaj będzie na rekolekcjach. Niech każdy z Was też weźmie swojego ulubionego misia, posadzi go na kolanach i razem z misiem naszym ulubionym chcemy przejść przez te rekolekcje. A dzisiaj powiemy sobie o słabych punktach. Ciekawe, co to jest. Słabe punkty. Słaby punkt. Słaby punkt to jest taki, który jest narażony na uderzenie. Jest narażony na to, że jak go ścisnę albo coś zrobię, uderzy, to tam bardziej boli. Na przykład jak uderzymy się, no na przykład tutaj klepnę, to to nie boli. Ale jakby ktoś uderzył, no są takie miejsca, że na przykład uderzył mnie w oko, no to od razu boli. Albo uderzył w wargę, to od razu boli. A jak ktoś klepnie mnie nawet mocno tutaj, to tak nie boli. Są miejsca słabsze i miejsca, które są mocne, które takie, że nawet mogę coś podnieść, mogę wziąć taką ciężką poduchę i podnosić, albo misia Bazylego, mojego kochanego przyjaciela, mogę podnosić. I to są takie miejsca, które są silne, ale mamy też słabe. Na przykład gdzieś tam uderzę się i mocniej boli. Tam, gdzie jest kość, to kość ochrania rękę, a na przykład na szyi nie ma kości. I tutaj jakbym się uderzył, to dużo bardziej jest niebezpieczne, bo nawet można zginąć. I tak samo jest w naszym życiu duchowym, że mamy słabe miejsca w naszej duszy i w naszym sercu i mamy mocne miejsca. Mocne miejsce w życiu duchowym, czyli w sercu naszym, to jest takie, że jak ktoś mi kusi do czegoś w tym mocnym miejscu, to ja tego nie zrobię. Ja wiem, że tego nie zrobię. Ktoś cię kusi, żeby powiedzieć coś brzydkiego i ty brzydko nie mówisz, bo masz dobre słowa i brzydko nie mówisz. Albo ktoś cię kusi, żeby okłamać, a ty wiesz, że nie będziesz kłamać, bo chcesz mówić prawdę. I to jest twoja taka dewiza życiowa, że ja zawsze mówię prawdę. Albo lubisz się uczyć i to jest twoja mocna, mocna strona. Mocna strona, dlatego że po prostu z chęcią siadam do lekcji i zawsze te lekcje robię. Ale są osoby, dla których nauka jest słabą stroną. Trzeba je zachęcać, żeby się uczyły. I znowu, na przykład Bazyli czasami ma słabą stronę z tą nauką. Czasami jest tak, że trochę mu się nie chce czytać i to jest jego słaba strona. Dlatego ja mówię Bazyli, trzeba czytać, trzeba się uczyć, bo to jest jego słaba strona. Ale są takie dzieci na przykład, które Na przykład słabą stroną jest to, że jak spotka kolegów, to cały czas wariuje. Tak, to jest grzeczny, jak nie ma kolegów, czyli ci koledzy są słabą stroną jego. I teraz w życiu duchowym, w naszym sercu jest ważne, żebyśmy wiedzieli, co jest moją słabą stroną. Żebym wiedział, co takiego jest, że ja tam upadam, czyli popełniam grzechy. Albo się nie chcę uczyć, albo wariuję z kimś, albo na przykład koleżanki przyjdą do mnie, to od razu zapominam o wszystkich i cały czas byś się na przykład bawiła z tymi koleżankami. Albo na przykład ktoś za dużo je słodyczy, to jest jego słaba strona. Albo ktoś rozrabia w kuchni, albo nie chce wrócić z piłki, tylko cały czas by grał i nie posłucha rodziców i się spóźnia, albo robi coś za wolno. Nasze słabe strony. I teraz tam, gdzie mam słabą stronę, mam ją znać i w momencie, kiedy to się zbliża, zbliża się moment, że będzie teraz blisko tej słabej strony, to wtedy trzeba być bardziej czujnym, bardziej tak uważać, żeby temu nie ulec. Trzeba postawić straż w takim miejscu, straż taką wewnętrzną. I każdy z nas to może zrobić. Czyli idę do domu i ja wiem, że w domu od razu jak wrócę ze szkoły, będą myśli, żeby nie robić lekcji. Więc od razu do nich usiądę. Stawiam straż. Albo jak przyjdą koledzy, to będę cały czas z nimi wariował i nie będę słuchał rodziców, albo koleżanki przyjdą. Więc stawiam straż na tutaj, żeby nie wariować, jak oni będą. Nie chcę wariować. Panie Boże, proszę Cię, pomóż mi w tym, żebym nie wariował, jak oni przyjdą. To każdy z nas może zrobić i to jest cenne, gdyby nam się to udało. Na przykład jak ktoś lubi słodycze i widzi, że zaraz będą słodycze na stole, albo przyjdzie babcia, która zawsze przynosi jakieś słodycze, albo coś dobrego, to wtedy powiedzieć sobie, tylko raz wezmę i więcej już nie. Bo będzie mnie kusiło i ja jestem tutaj słaby, a jak ktoś nie lubi słodyczy, to i tak jak będą leżały, to mu nie przeszkadza. To jest bardzo ważna zasada i dla dzieci, i dla dorosłych. Postawić straż, czyli czujność większą tam, gdzie jestem słaby. Bazyli, zrozumiałeś coś z tego? Zrozumiał. A jakie ty masz słabe strony? No to, że jestem bardzo silny i jakbym tak komuś szczęką zgniótł coś, to od razu by się połamało, albo ręką bym tak, to by się wszystko połamało. Czyli jak jesteś silny, to co musisz uważać? No muszę uważać, żeby no właśnie tak nie robić mocno, bo jestem za silny. No właśnie. Czy jak jest Bazyli taki silny, i ktoś z was jest taki silny, to musi delikatnie dotykać, bo zniszczy. Różne mamy słabe strony. Każdy z nas jakąś ma. Jeden jest gadułą, a drugi jest troszeczkę leniuszkiem, jednemu ciężko wstawać, a drugiemu ciężko się uczyć. I w tych słabych stronach trzeba bardziej uważać, żeby temu nie ulegać. To jest nauka rekolekcyjna na dzisiaj, a teraz was zachęcam do drogi krzyżowej. Możecie od razu dalej słuchać i pomodlić się drogą krzyżową, a możecie teraz przerwać ten odcinek, zrobić wszystkie rzeczy, które są potrzebne do drogi krzyżowej. Macie ten do zrobienia na dole link, żeby wszystko sobie przygotować i potem zrobimy razem drogę krzyżową. Do zobaczenia, dajcie kciuk w górę i dzięki, że jesteście z nami. Pa, pa. Pa, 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 pa. Tylko uważaj, bo jesteś silny. Pa. Na chwilkę, na 20 sekund, dobrze? Zamknijmy oczy, żeby tak pomyśleć. Chcemy razem z Panem Jezusem przejść drogę krzyżową. Zamykamy oczy. Panie Jezu, daj nam teraz taką siłę do skupienia, żebyśmy mogli tę drogę krzyżową przeżyć. Żebyśmy mogli spotkać się z Tobą, jak każdy moment drogi krzyżowej jest dla Ciebie bardzo trudny. I będziemy brali po kolei kartki i śpiewamy pomiędzy stacjami. Stacja pierwsza. Pan Jezus na śmierć skazany.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Żeś
Patrzymy na ręce Piłata, który umywa swoje dłonie i mówi: to nie moja wina, że Pan Jezus umarł. To nie moja wina, że go muszę skazać na krzyż. I też tak czasami robimy, że mówimy: to nie moja wina, to nie ja. A tak naprawdę to wiemy, że to przeze mnie, że to ja się nie nauczyłem, że to ja się nie uśmiechnąłem, że to ja pyskowałem. Wiemy, że to przeze mnie, to ja się kłóciłem. Panie Jezu, za takie momenty, kiedy się nie przyznawaliśmy, że to my, przepraszamy i pomóż nam, żebyśmy nie umywali sobie rąk, tylko naprawdę przyznawali się i mówili przepraszam. Stacja druga. Pan Jezus bierze krzyż na swoje ramiona.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
żeś
To jest bardzo trudne, że obciążamy Pana Jezusa, że dajemy cały jakiś swój bagaż trudu, grzechu i kładziemy na Jego ręce. Tak robimy. Jezus idzie tą drogą z naszymi ciężarami, z naszym krzyżem, z tym wszystkim, co jest nie tak w naszym życiu. On to dźwiga, bo nas bardzo kocha. Stacja trzecia. Pan Jezus upada po raz pierwszy.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
żeś
Widzimy rękę Pana Jezusa, która jest przy ziemi, której ciężko się jest podnieść, jak nam jest ciężko się podnieść, jak upadniemy. Ciężko jest powiedzieć przepraszam mamie, tacie, bratu, jak upadniemy i coś zrobimy źle. Panie Jezu, naucz nas wstawać, naucz nas podnosić się razem z Tobą. Stacja czwarta. Pan Jezus spotyka swoją matkę.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie,
żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Maryja, która bardzo kocha Pana Jezusa, nie uciekła z drogi krzyżowej, tylko jest obok. Jest przy Jezusie, któremu jest trudno, jest ciężko, ale Maryja nie boi się tego doświadczenia, żeby być przy swoim Synu, tylko jest z Nim razem. Popatrzmy na to i żebyśmy zawsze nie uciekali, ale byli w trudnych doświadczeniach przy Jezusie. Stacja piąta. Szymon z Cyreny pomaga nieść krzyż Panu Jezusowi.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie,
żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Każdy z nas może pomóc. Możemy pomóc drugiemu człowiekowi, możemy pomóc koledze, koleżance przy lekcjach, możemy pomóc rodzicom w domu. Ta stacja Drogi Krzyżowej nam mówi: pomagaj. Bądź człowiekiem, który pomaga, bądź dzieckiem, które pomaga. Stacja szósta. Święta Weronika. Święta Weronika.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
żeś
Święta Weronika, która wyszła z tłumu, była odważna i powiedziała: przyznaję się do Jezusa. Jestem z Jezusem, kocham Jezusa. Święta Weronika. Panie Jezu, daj nam taką odwagę i siłę, jak ona miała, żeby się do Ciebie przyznawać, żebyśmy byli razem z Tobą. Stacja siódma. Ręka jest niżej. Drugi upadek.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Widzimy, że Pan Jezus upada pod ciężarem krzyża znowu. Każdy kolejny upadek bardziej boli. Jak zrobimy znowu ten sam błąd, jak upadniemy drugi raz, to trudniej się jest przyznać. Powiedzieć: mamo, tato, przepraszam, zrobiłem drugi raz to samo źle. Ale warto to zrobić. Zawsze się przyznawać i przeprosić. Za każdym razem. Stacja ósma. Płaczące niewiasty.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
żeś
Bywa tak, że po prostu płaczemy i płaczemy i nie możemy z tego płaczu wyjść. Pan Jezus mówi, nie płaczcie nade mną. Nie ma co. Płaczcie nad sobą. Żałuj za grzechy. Powiedz Jezusowi przepraszam. Nie ma co rozczulać się nad tym, że Pana Jezusa bolało. On dał radę, ale zobacz swoje życie i w swoim życiu, żeby nie nosić tych ciężarów, tylko oddać Jezusowi. Powiedzieć: Jezu, przepraszam, chcę od nowa, chcę być silny, na nowo z Tobą. Stacja 9. Ręka jeszcze niżej. Trzeci upadek.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie,
żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Widzimy, że ta ręka, którą przykleiliśmy coraz niżej i niżej, pokazuje coraz trudniej wstać, coraz trudniej wstać. Czasem jest tak, że jak już nie nauczyliśmy się raz, drugi, trzeci, to już powiemy, już się w ogóle nie będziemy uczyć. Nic takiego. Wstajemy razem z Jezusem. On nam zawsze chce pomóc, niezależnie jak nisko jest ta ręka, który to będzie upadek, Jezus nam pomaga. Zwróćmy się do Niego, a On da nam siłę. Stacja 10. Pan Jezus odarty z szat.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie,
żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Czasem ktoś nam robi takie rzeczy, że nas to bardzo boli, zawstydza nas. Tak zrobili z Panem Jezusem, że się chciał zasłonić, ale nie mógł się zasłonić. Te wszystkie rany były widoczne, wszystko było na wierzchu. Czasem jak ktoś nam tak zrobi w pokoju, rodzeństwo, że zacznie nam tam coś grzebać albo im jesteśmy tacy wściekli. Nie ma co. Popatrz na Pana Jezusa, powiedz: Panie Jezu, Ciebie kocham, przebaczam, chcę być blisko Ciebie i iść z Tobą.
Stacja 11. Pan Jezus przybity do krzyża.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
To bardzo bolało. To jest miejsce, gdzie jest gwóźdź. To bardzo bolało. Jak nam robi ktoś rzeczy, które bardzo bolą i mówimy, ja już tego nie zniosę, ja już tego nie wytrzymam. Popatrzmy na tę ranę po gwoździu u Pana Jezusa i razem z Jezusem powiedzmy, Jezu, z Tobą wszystko zniosę. Z Tobą wszystko wytrzymam, nie będę się wkurzał, denerwował, chcę być, Panie Jezu, z Tobą. Stacja 12. Podczas tej stacji będziemy klęczeć. Śmierć Pana Jezusa na krzyżu.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Znaklęcząco przez chwilkę w tym miejscu, gdzie jesteśmy, w domu, w klasie. Panie Jezu, klęczymy pod krzyżem. Patrzymy na Ciebie i chcemy po prostu być z Tobą. Nie uciekać od krzyża, ale być przy Tobie. Ty jesteś Bogiem, który nas trzyma, Bogiem dobrym. Powstańmy. Stacja 13. Pan Jezus zdjęty z krzyża w dłoniach Maryi.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Maryja, która trzyma swojego Syna w rękach swoich. Trzyma i płacze, trzyma i ją to bardzo boli. Tak jak naszych rodziców też bardzo boli, jak się gdzieś przewrócimy albo coś nas po prostu bardzo zabolało i przytula nas tata, przytula nas mama. Chcemy dać się przytulić i też dać się przytulić Jezusowi. Czasem to jest bardzo trudne, żeby pozwolić Jezusowi się przytulić. Panie Jezu, przytulaj nas, chcemy być razem z Tobą. Prosimy Cię o to.
Stacja 14. Złożenie do grobu.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Pana Jezusa złożyli do grobu, ale wiemy, że był tam tylko 3 dni i zmartwychwstał. Ten grób, ten czas ciszy jest bardzo potrzebny, tak jak Wielki Post jest nam bardzo potrzebny, żebyśmy uporządkowali swoje wnętrze, żebyśmy się troszkę wyciszyli, żebyśmy pomyśleli, że w moim sercu jest Pan Jezus. Czas ciszy i to wszystko prowadzi do życia, do zmartwychwstania. Dzieciaki, koniec drogi krzyżowej, ale Wielki Post trwa. Chcemy co piątek z Wami przeżywać drogę krzyżową, razem z Wami. Będziemy w inny sposób za każdym razem, chociaż podobnie, starali się zrobić drogę krzyżową i ją wspólnie przeżyć. Teraz Wam pobłogosławię, żebyście wykorzystywali to doświadczenie, które teraz mieliśmy, doświadczenie modlitwy w swoim życiu, żebyście byli cierpliwi, wstawali, kiedy upadniemy, żebyśmy ocierali twarz Panu Jezusowi, nie płakali nad sobą i przede wszystkim byli z Jezusem pod krzyżem. Niech Was błogosławi dobry Bóg. Ojciec, Syn i Duch Święty.
Amen.
Amen. Spotykamy się w niedzielę na mszy świętej o godzinie 10. Bardzo Was zapraszamy. Subskrybujcie nasz kanał.
Dajcie kciuk w górę.
Możecie napisać komentarz o tej drodze krzyżowej, jeśli widzicie, że coś musimy skorygować, żeby łatwiej ją przeżywać w Waszych domach i w Waszych klasach, to napiszcie nam to w komentarzu. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.